Hej tu
Doszli tam do wieży.
Kacpi, a tu już druga część tego meczu i gramy dalej.
Doszli tam do... Właśnie doszli tam do wieżyczki.
Tak. Zgredziu, nagrywasz?
Nie.
No, szkoda. Dobra, nieważne. Troll poszli od wieżyczki. O tak. Mnie nic nie pokona. Który ty masz? Czwarty. Ja mam piąty. Aha, jestem lepszy. Dobra.
Ja
Super. A ja mam szósty za chwilę. No więc tak, zapomniałem w poprzednim odcinku powiedzieć, że zamierzam nagrać Assassin's Creed 2, jak skończę...
O nie, dobra, ja to widzę.
Papa. Jak skończę nagrywać tego Tom Clancy Splinter Cell Double Agent. Jak skończę nagrywać, to nagram właśnie Assassin's Creed 2, a potem Assassin's Creed Revelation. A gdy skończę te dwie części, nie wiem, co będę nagrywał. Jeszcze się pomyśli. Minecraft. Może tak Lola? Tak, no bo Lola nagrywam, ale tak. No, to takie rzeczy. Tak. Zgredziu, gdzie ty jesteś?
No idę.
Okej.
Idę tam do ciebie. Pomogę ci atakować Garena.
Takie właśnie. A, nasza wieża go sprawa. Super. O lol, Zgredziu! Nie pozwól im mnie skrzywdzić. Dużo ich. Dobra, chodź. Tak, no i właśnie jeszcze mam jedno ogłoszenie, które już w Splinter Cell Double Agent mówiłem. Jeżeli chcecie ze mną nagrać Minecraft, taką serię nawet może, kto ma, niech pisze w komentarzu i potem napisze mi swoją nazwę Skype'a. Spróbujemy się O lol, gonią mnie!
O, to teraz.
Zgredek! Zgredek! Spróbujemy się skontaktować, no i może nagramy. Do bazy się ewakuuj, ja idę do sklepu.
A po co ja mam całe życie?
Ale do sklepu pójdź. Bo nic nie masz kupionego.
No i co?
No i cię zabiją w 3 sekundy. <laughs> Okej, lovely. I jeszcze jedno. Możecie też ze mną nagrywać Lola. Oczywiście ze Zgredkiem. Uszanowanie, panie Zgredziu.
Dziękuję.
<laughs> Super. Uwielbiam te znaczniki. Ze mną i ze Zgredkiem będziecie nagrywać właśnie Lola albo Minecrafta. Zależy.
Albo po co ja mam się ewakuować?
Co mówiłeś?
Nie, po co mam się ewakuować?
Ja kupowałem. Dlatego się ewakuowałem właśnie. No i ten. No i to by było na tyle z takich...
O Jezu, Jezu, o Jezu, o Jezu.
No i to by było na tyle z takich ogłoszeń, jeżeli o to chodzi. Troll. Nie, dostałem strzała. Lol. Lol, troll.
O, do widzenia.
Garen idzie. Spoko. A, mi się może uda rozwalić jeszcze wieżę. Dajesz, jeszcze trochę. Tok! Poświęciłem się chyba. Nie, nie poświęciłem się. Wieje, nie, poświęciłem się, ale rozwaliłem wieżę. Opis śmierci! O, zabił mnie Garen, a asystował mu Malphite. Super. Zaraz będę. Gdzie ty jesteś? O.
Ewakuuję się.
Spoko. No mówiłem ci, żebyś się ewakuował. Wieżyczka. Nie, czekaj, to nasza? To na.
Jakby co?
Tak.
Co ty sobie kupiłeś?
Ja dwa wygięte łuki na prędkość ataku. To się najbardziej przydaje.
A gdzie to jest? A gdzie to jest?
No, w prędkości ataku.
No, a za ile?
Za 900. Idę na wieżę, bo nam atakują. Kurde. <gasps> Wieżę nam rozwalili!
A, wygięty łuk.
Tak, wieżę nam rozwalili. Chodź tu szybko.
Dobra.
Bo przyleźli we dwójkę i się kokrzą. Zarąbać ich! Not! Not I not! No, not I not? Oh, lol.
Pomóc ci?
Nie. To znaczy tak, bo zaraz będzie na powierzy.
Szybciej nie mogę.
Lej ich! Panie, lej ich! Lej ich pan. Dobra, mam nadzieję, że stąd poleźli.
Tak.
A, już 6 minut nagrywamy. Nawet leci ten czas, nie?
No.
To by się wydawało, że chwilka, a tu już 6 minut. Jak to mówią Zgredziu, w dobrym towarzystwie czas leci.
Tak. O Jezu, moje uszy!
Co?
Co to było? Bo pamiętasz, że ja mam taki słuch, że wiesz, trochę za dobry aż. Jak jest chociaż trochę coś trzeszczy, piszczy, to już mam...
Ja sobie idę do krzaczków.
O! Dobra, spoko. Ja też. Stój, czekaj. Gdzie idziemy? Chodź, atakujemy, chodź za mną, atakujemy tamtą stronę teraz. Bo tam nikogo nie ma. Jak im rozwalimy wieżyczki z każdej strony, to już przegrają. Haha, aha, oje, o tak.
Szybciej nie mogę.
Wiem, wolny jesteś.
Bo ja jestem tylko mam kamienie.
No wiem.
Jestem tylko z kamieni.
Jesteś kamieniowym zadem. <laughs> Te, kamieniowy zad. O, przylas. Świr przylas. No co? Tam miałeś jego! Jego se weź! Nie, zostaw mnie. O dobra, nie dogoni mnie. Spoko, jestem lepszy. Uciekaj, uciekaj, Zgredek, uciekaj!
Jestem w krzakach.
On cię znajdzie.
Nie znajdzie.
Znajdzie. Mówię ci. Bo ma...
Na razie mnie jeszcze nie znalazł.
O troll, jaka fajna kubka, akurat do tego. A, żreć to dziady psychole.
Nie! Nie! Musieli teraz mnie zobaczyć.
Mówiłem! Mówiłem!
Mogłem stamtąd nie wychodzić.
No mówiłem ci. Ja jestem jasnowidzem. I co? A nie mówiłem, że cię zabiję? Nie mówiłem, że cię zabiję? Słuchaj mnie. Słuchaj mnie jak własnej matki.
Słuchaj, jak
<laughs> Trochę dziwnie to zabrzmiało. Co? Okej. Ty już 9 minut. <laughs>
idę z pomocą do ciebie.
A, przylezły tu. O troll. Zabili mnie.
To ja idę gdzie indziej.
Dobra, ja już się wskrzesiłem. Nie chciało mi się tam czekać. Uuu, szybki jestem. Troll and cheese.
Chodź tutaj do boku.
Gdzie idziesz?
Tutaj, obok, naprzeciwko.
Spoko. A, nie tu? Nie, dobra, też idę tam.
Tu nikogo nie ma. A tu jest dużo stworków.
To ty tam rozwalaj, a ja tu będę pilnował wieżyczki, bo oni tu idą. Idzie do ciebie Garen, uważaj.
Gdzie?
No idzie, uciekaj stamtąd! Poszedł w las.
Nie widzę go.
O, zaraz wyjdzie, uciekaj stamtąd. No, mówiłem!
O kurde.
Jestem jasnowidzem. <laughs> Mówiłem ci już to zresztą też. Spoko. 10 minut nagrywamy. To chyba będzie miało...
Dobra, poszłem do krzaków.
Ten mecz chyba będzie miał 3 albo 4 odcinki. Znaczy się. 3 albo 4 minuty, tak. O, ja jestem mądry. 3 albo 4 minuty. To nawet 1 na 1 z tobą tyle nie trwa. No, to przynajmniej 5 minut. Jak się ciebie zabija. Tak. To przynajmniej 5 minut, ale...
Idę do ciebie.
Zgredziu, właśnie miałem się ciebie zapytać. Czemu ciebie jest tak łatwo pokonać? Pamiętasz, jak graliśmy 1 na 1?
Uwaga, maski do ciebie.
O Jezu! Idzie po mnie! Jeszcze Garen. Jest, Gret.
O Jezu. Chodź do mnie do krzaków.
Idę na środkowy. Albo nie, idę na ten. Chodź za mną, chodź za mną. Chodź teraz na tamten.
Cześć.
Ja mam 11, ty 8. Ty już 11 minut nagrywamy.
No.
No.
A gramy w ogóle ogólnie już 20.
Nie, no tak z... Który teraz? No, tak z 30 już teraz, w tej chwili już 30 minut prawie. Tak, no ponad 30 gramy, bo tamte były ponad 13. To tak, ponad 30 minut.
No, 21.
Nie, 30 parę gramy już.
Nie, na górze masz napisane 21 i 9.
Tak. A, no to tak. No, ale jak się odcinki zaczynały, to jeszcze razem z czekaniem na grę to mamy 30 parę minut.
Jezu, o Jezu! A. O Jezu, Malpi. My ten, Gareth.
<laughs> Haha, współczuję ci. Ja idę na wieżę. Ich tutaj jeszcze z boku.
Idę do ciebie. Nikt mnie nie goni.
A, super. Ta, nikt mnie nie goni, tak jak ostatnio, nie? A tu Malpit za tobą. On jest him.
No nikt mnie teraz nie goni.
Twoje szczęście, bo bym cię osobiście zadźgał. Kolejna wieżyczka. Nie. Uuu!
O kurde!
Jej!
Palpi!
Zgredziu! Jej!
Na!
Jej! W krzaki!
Nie!
Włożyłem do krzaka.
O, do bazy. Dobra, do bazy i kończymy odcinek. Ten. Dobra. Jeżeli się podobało, łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. To był Kacpi i
Mateusz, Chrobak.
Zgredził, tak. No i na razie.